Mecz we Wrocławiu, przypomnę, ósmego czerwca zagrają reprezentacje Rosji i Czech. Ale już dziś, na miesiąc przed pierwszym gwizdkiem, wrocławski stadion pękał w szwach. Od rana najmłodsi uczyli się sztuki kibicowania. Jakim poszło? Marcin Rosiński.
Na wrocławskim stadionie finał projektu edukacyjnego pod tytułem Co wiesz o Euro, w którym uczestniczyła młodzież z wrocławskich szkół. Teraz finaliści są obecni na trybunach wrocławskiego stadionu, a z nami jest pani Agnieszka Wojciechowska z Biura do Spraw Euro Urzędu Miejskiego we Wrocławiu. Proszę powiedzieć, czego młodzież dzięki temu programowi dowiedziała się?
Między innymi poznali kulturę krajów, które będziemy gościć, no, kulturę kibicowania przede wszystkim i tolerancję dla niepełnosprawności.
Obecnie dysponujemy wszystkimi obiektami, które są przystosowane dla osób niepełnosprawnych w kwestii euro i przygotowanych do euro. Na każdym meczu będzie sto osób niepełnosprawnych, stu opiekunów, plus pięćdziesiąt osób niewidomych lub niesłyszących.
Pozdrawiamy widzów Faktów!
Wrocław, Marcin Rosiński.